W Gminnym Centrum Kultury i Sportu w Żarowie zawitała dziś wiosna. Prawdziwie wiosenna, prawdziwie wielkanocna atmosfera e, panuje na corocznym kiermaszu wielkanocnym. Przygotowaliśmy dzisiaj mnóstwo atrakcji dla naszych najmłodszych. Zwierzyniec, e, którego gośćmi są alpaki, małe kurczaki, e, kurki ozdobne z Kurolandu z Wierzbnej, e, a także króliczki, króliczki z Fundacji Wetka, które czekają na adopcję. Na naszej muzycznej scenie wystąpi dziś zespół Jarzębina z Kobierzyc oraz Krukowianie. Stoiska uginają się od przepysznych wielkanocnych ciast, dań, żurków, mazurków, które przygotowały, zostały przygotowane przez nasze koła gospodyń wiejskich, szkoły, stowarzyszenia, a także lokalnych rzemieślników i twórców. Czekają nas dzisiaj również konkursy, rozstrzygnięcie dwóch konkursów, konkurs na najpiękniejszą palmę oraz konkurs na ciasto marchewkowe.
Tak, znajdujemy się w Gminnym Centrum Kultury i Sportu w Żarowie, gdzie co roku, przynajmniej od dwudziestu lat trwają y, imprezy związane z, ze świętami wielkanocnymi. Mamy tradycję pisanki i palmy wielkanocnej. Konkursy trwają, tak jak mówiłem, od dwudziestu lat. Y, dużo y, mieszkańców zgłasza się na te konkursy, są wspaniałe nagrody, a dzisiaj wielu wystawców zjawiło się, aby zaprezentować i sprzedać swoje produkty przedświąteczne. Dzisiaj można nabyć palmę wielkanocną, już za tydzień niedziela wielkanocna, więc zapraszam serdecznie, aby skorzystać z tej okazji. Z okazji świąt wszystkim mieszkańcom zdrowia, spokoju, rodzinnych tych świąt, masę dobrych osób wokoło siebie i dużo miłości przede wszystkim.